Dzień dobry Państwu, Roman Kurkiewicz. Mam przyjemność poprowadzić rozmowę z Januszem Głowackim po ukazaniu się jego najnowszej powieści Good Night Dżerzi. Spotkanie jest na żywo, transmitowane w internecie w bardzo wielu miejscach. Zastanawiam się, czy, czy można by sformułować takie pytanie, czy do takiej spływającej samotnie gdzieś łzy można dopisać całą staruszkę z jej życiem. Do...
Bez problemu, no.
A czy, czy taka jest pańska powieść?
No nie zupełnie. To jest kombinacja prawdy, kłamstwa, fałszu, moich najrozmaitszych pomysłów. Jerzy Kosiński jest pretekstem do opowiedzenia o świecie.
Pani Joanna pyta pana, czy na postać Maszy miała wpływ osoba Haliny Poświatowskiej. Wyjaśnia, wiemy, że się spotkała z Kosińskim w Nowym Jorku. Opisała to skądinąd niezbyt pochlebnie w opowiadaniu Niebieski Ptak, opublikowanym wtedy a wtedy, a sam Kosiński też o tym wspominał w Pustelniku.
No, ta, ta Masza jest zupełnie, zupełnie inna niż Poświatowska. Jedyne, co je łączy, to jest choroba serca. Przy czym Poświatowska, jak wiadomo, umarła, a Masza miała jakiś wylew w wyniku splotu okoliczności, o których nie chcę opowiadać. Tam jest to piekło, nie, także niewielki, krótko mówiąc. To są zupełnie inne kobiety z zupełnie innym backgroundem, z innego świata, z innym doświadczeniem.
Napisał pan Skrzek, dość znamienną rzecz w tamtych latach.
Tak,
Czy dzisiejsza Polska też wyzwala taką potrzebę pisania w tym stylu, z taką podobną refleksją, z cynizmem, z sarkazmem, z czymkolwiek?
tak. No wie pani, no jest u nas niesłychanie dużo koszmaru, absurdu, kłamstwa, zidiocenia, ale jednak żyjemy w wolnym kraju, mimo że są ludzie, którzy uważają, że żyjemy w kraju zniewolonym, w niewoli, postkolonialnym i tak dalej. To wydaje mi się, że żyjemy w kraju wolnym i że poza tym można, różnica polega też na tym, że jeżeli się komuś ten kraj nie podoba, to może z niego wyjechać, co w tamtych latach było właściwie niemożliwe, bo to była taka specjalna komunistyczna logika polegająca na tym, że jak się komuś w Polsce podobało, to mógł wyjechać, a jak się nie podobało, to nie mógł wyjechać. Więc teraz można wyjechać. No. Jesteśmy w Unii, jesteśmy w Polsce i to są dwie rzeczy nie do podważenia po prostu przy całym zalewającym nas morzu absurdu.
który jest częścią naszego życia w kraju, ale także i na świecie właściwie. Ale cieszę się, że pani przypomniała Skrzek, bo ja bardzo go lubię. To jest jedno z moich opowiadań takich, książka krótka, chyba fajna.
Fajna i chcę powiedzieć, że bardzo panu dziękuję za te słowa, bo wydają mi się szalenie potrzebne w dzisiejszej rzeczywistości.
No to chyba tym optymistycznym akcentem tak. Zakończymy oficjalną część rozmowy, która była transmitowana na cały świat, a być może dalej, a być może dalej nie traćmy nadziei. Przecież nie wiadomo, gdzie pańskie książki są tak naprawdę czytane. No, bo... Dziękujemy bardzo państwu, dziękujemy wydawnictwu Świat Książki.
Dzięki, dziękuję bardzo.
I teraz będzie okazja, żeby zdobyć przynajmniej do pewnego momentu autograf pisarza i zamienić dwa słowa w cztery oczy. Dziękujemy bardzo.